Wydaje mi się, że dlaczego warto? Bo jest to oprócz tego, że jest bardzo dobrym sportowcem, jest też e, bardzo dobrym człowiekiem, jest e, wrażliwy, jest czuły, jest e, sympatyczny i każdego traktuje równo, jest e, powiedzmy taką wizytówką e, reprezentacji Polski i na pewno z akcji Kędzierzyn-Koźle. Mm. I uważam, że nie widzę lepszej osoby, która mogłaby zdobyć tytuł e, dzisiejszego wieczoru niż Aleksander Śliwka.
No myślę tak, myślę, że będzie na pewno to w jakiś sposób wyjątkowy moment, a ten dzisiejszy wieczór i to będzie takie, myślę, uko- ukoronowanie tych wszystkich sukcesów i tego pięknego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Także a, na pewno będzie to miłe dla nas, dla nas e, przeżycie, być tam z najlepszymi sportowcami, a, z najlepszymi sportowcami, a, jacy są w Polsce w różnych dyscyplinach. A, a ja osobiście trzymam e, największe kciuki za Olka, tak, bo jest on, tą naszą, on jest naszą wizytówką a, i, i życzę mu z całego serduszka, żeby po prostu zajął jak najwyższe e, miejsce w tym plebiscycie.